Witam wszystkich, siemano majstry. Nadszedł czas na sufit. Nadszedł czas na sufit, na gładzie na suficie. Oczywiście prądu nie ma jeszcze w suficie i zrobi się potem. I majster ma taki plan, żeby zrobić na gotowo ten sufit. Zobaczę, jak to tam pójdzie. Zobaczę, jak moja ręka to zniesie. Eee, mam parę dni wolnego, więc wiecie, bez spiny, bez stresu, bez jakiegoś tam zarzynania się, powolutku sobie ogarnę ten sufit. Eee, jest u mnie na kanale, eee, filmy są, jak robię gładzie, więc tylko Wam pokażę tak cząstkowo, etapami, co i jak jest zrobione. Nie, nie będzie żadnego szczegółowego filmu. No i tak, no i tak, więc zaraz się tu ogarniam, zaraz muszę tu jeszcze to wynieść, żarówkę zmienić. Powiem Wam, że celuloza <laughs> jest mega. Na dworzu jest dwadzieścia siedem, w chacie szesnaście. Normalnie jak w klimatyzowanym. Także tak, przygotowywuję się, biorę się za robotę. Zagruntowane. Tutaj przy oknie to już dawno wyschło. Ale dam temu jeszcze, ja wiem, z pół godziny, może do godziny. Rozpakuję się trochę. Niech to sobie jeszcze tam w teorii schnie. <coughs> I się wezmę za wklejanie taśm. I teraz, jeżeli chodzi o te taśmy, majster nie wkleja żadnych taśm, majster wkleja siatkę elewacyjną. Chyba że się okaże, że coś nie pyknie, to mam jakby co taśmy, ale generalnie tnę z siatki elewacyjnej i wklejam siatkę elewacyjną. Także tak. Tak, właśnie tak zrobimy. Na Uniflota. Siatka elewacyjna wklejona. I teraz słuchajcie, no, normalnie nie wkleicie takiej siatki, bo ona jest za ciężka i będzie wam spadać się odklejać. Więc ja to używam tyczki i po prostu podjeżdżam sobie, tyczkuję, żeby mi nie ciążyło. Jadę dalej. Normalnie nie jesteście w stanie takiego paska wkleić z siatki elewacyjnej, tam metrowy, na tyle, na ile go na raz ogarniecie. Natomiast wszystko co powyżej, no to lipa. Dobra, majster idzie, opierdzieli obiad i jedziemy na razówę pierwszy, na pierwszy raz.
Dobra, majstry. Na razówę naciągnięte. To wszystko wyschło, bo już mamy następny dzień. E, więc zaraz się biorę, naciągam na drugi raz. No i niestety muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o mnie jako o mnie, no to ja naciągam dwiema rękami, raz jedną, raz drugą, no to niestety lewa jest porażka. Lewa jest porażka, umęczyłem się. Oczywiście ja zmęczę ten sufit, wiecie, bo to mam trochę czasu, to sobie go powoli zrobię. Ale jakbym chciał iść do kogoś zarobkowo coś zrobić, to nie ma takiej opcji nawet. Także tak, biorę się dalej. Dobra, majstry. Sufit naciągnięty na trzy razy. Zafoliowałem sobie to, żeby przy szlifowaniu mi ten pył na bloczkach nie poosiadał, bo potem co ja z nim zrobię? Smugówka na suficie i można trzeć. Co do smugówki, hmm, zajebista lampa, ale oczywiście ma swoje jakieś tam wady, niedogodności. Może kiedyś zrobię o tym osobny film, ale generalnie lampa jest zajebista. Dobra, majstry, biorę się za szlifowanie i zobaczymy, co dalej. Dobra, majstry, sufit wyszlifowany pod smugówkę. Nie wiem, czy to na kamerze, to tam pewnie nic nie będzie widać. Biorę się za gruntowanie. Dobra, majstry. Sufit zrobiony na gotowo. Nie wiem, jak to kamera odda. Co wam mogę powiedzieć? No, szlifowanie do smugówki jest po prostu mega. I nie zrobicie tak po prostu nawet żyrafą, która ma ledy naokoło i takie cuda na kiju w ogóle. Czepnąłbym się tego sufitu, ale tylko jeżeli chodzi o, że tak powiem, O malowanie bym się czepnął. No. O malowanie bym się czepnął. Malowałem agregatem, coś nie pykło mi to. Nie pykło mi to, bo robię to bardzo rzadko i nie mam wprawy i coś tam mi nie pykło z tym agregatem, ale zostaje to tak, ponieważ to nie jest sufit, to jest tak, wiecie, zrobione, że tak powiem, to i tak się upaprzę jeszcze, to nie będzie już docelowy sufit, który będzie, bo po prostu jakieś tam cienie mi się pojawiły, tak jakby było niedomalowane, czy coś, by trzeba było to jeszcze raz trysnąć, ale z braku czasu i z braku tego, że się tak upierdoliłem przy tym suficie, jeżeli chodzi o tą rękę moją i w ogóle, to sobie odpuszczam to, będę to i tak jeszcze malował, i tak jeszcze malował za jakiś tam czas, to dopiero zrobię to tak, jak będę chciał. No. Ale nie jestem zadowolony, jeżeli chodzi o to malowanie. Myślę, że jakbym zrobił to malowanie z wałka, to by to było, kurwa, szybciej, prościej i by ładniej to wyszło. Hmm. Dylemat mam, bo bym wziął, kurwa, i jeszcze raz to pomalował, ale nie chce mi się już. A na, natomiast jeżeli chodzi o taflę sufitu i w ogóle, i w ogóle to, co, to co wyszło, no to jest naprawdę, kurwa, po smugówce jest no mega to. Dobra, to by było na tyle. No i mógłbym powiedzieć, że wyszło to super, hiper i w ogóle, i w ogóle, natomiast tak do końca nie wyszło. Tafla sufitu, jeżeli chodzi o taflę sufitu, to jest super. Natomiast jeżeli chodzi o malowanie, to mógłbym się tu czepnąć. Mógłbym się tu czepnąć, ale to wiecie, to też to światło tak pada. Tak jak weźmiecie lampę do, do samego sufitu, to, to nie ma się do czego przypierdolić. I, no, i jest jedna taka zasługa tej smugówki, że jeżeli zrobicie podsmugówkę, to nie ma takiej opcji, że po powieszeniu jakikolwiek świateł musicie coś poprawiać. Nie ma po prostu takiej opcji. Natomiast podsmugówkę też się trzeba nauczyć robić. To nie jest tak, że przy szlifowaniu macie już idealną, wiecie, taflę i bo tak nie jest, bo smugówka naprawdę bardzo dużo pokazuje i trzeba wiedzieć, w którym momencie już jest ten moment, przy którym normalne światło dzienne i światło z lamp już nie wyhaczy żadnych Żadnych tych, żadnych problemów i, i tak. A dwa, jeszcze jest taka, wiecie, opcja, że majster dawno tego nie robił, trochę wyszłem z sprawy, trochę, trochę jakby, e, no też trochę wyszłem z sprawy, no. Dla kogoś, kto się, wiecie, nie zna, znaczy nie zna się, dla kogoś normalnego to ten sufit jest igła, kurwa, nie? Natomiast ja jestem pojebany i ja <laughs> bym znalazł coś, żeby się do niego przyczepić. I tak to wygląda. Dobra, kończę te biadolenie, tam jest luks. Trzymajcie się, nara.